O! Kto tam?
Policja!
No i?
Yy. No, no, no i proszę otworzyć!
Niemcom nie otworzyłam? Jehowym nie otworzyłam? To i smerfom nie otworzę!
O, pani Krystyno, niech pani wpuści!
Błagaj mnie!
No błagam!
Yy, a zrób ten głos taki.
Pani Krystyno!
Rób!
No błagam!
O, i bez balkonika doszłam. <laughs> O Jezu.
No to co, wpuści pani?
No w las, no przecież otwarte jest.
O, dobry wieczór.
O. O. A co się się tak wystroił jak na wystawę psów?
Sprawę oficjalną mam. Jest szef?
A zależy dla kogo.
No a dla mnie?
A dla mnie, a dla mnie. A dla mnie to ostatnio wystawili mandacik za jazdę rowerkiem po winku. Ha! To szefa nie ma.
Dobra, pani Krystyno, tego mandatu też już nie ma, no.
Oj, jaka ta policja skorumpowana. Już naprawdę nawet pieniędzy nie chcą.
Tylko niech pani więcej rowerem po pijaku po winie nie jeździ.
Po jakim pijaku, jak ja ledwo usta umoczyłam?
Alkomat wykazał dwa i pół promila.
To ja prawie trzeźwa byłam. Noż mogłam dosiorbać, no.
To jest szef?
Szefie!
No.
Krystyno, uderzasz do głowy.
Jak wino?
Tak wiele.
Aniele, dla ciebie bym zrobił.
Modlitwa to dobry pomysł na wieczór.
Kadzidło zapach unosi się w powietrzu.
Staszku, co cię sprowadza?
Ze sprawą oficjalną przyszedłem.
Przyszłem się mówi.
To dlaczego Krystyna nie woła?
Yy, no bo jak to mówią, psy szczekają, a karawan idzie dalej.
No, Staszku, mów w czym rzecz.
No już, dwie sprawy przy księdza są. E, e, dwie, dwie. E, p, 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 ci, ja chciałem... E, b, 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 dwie, dwie, właśnie.
Hmm?
Nie, nie,
Zwęszyłeś coś?
nie, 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 Krystyna.
Ojej, jemu chodzi, że mnie ksiądz wygonił, ale ksiądz durny. Yy, ale święty, święty, święty.
To może Krystyna herbatki by naparzyła.
A to może winka? A i tak się skończyło.
Krystyno! Jak się skończyło? Przecież kupiłem ostatnio trzydzieści litrów.
No to na dwa dni starczyło. Oj, przepraszam.
Krystyno!
No, Staszku, mów, w czym sprawa?
No, dwie sprawy są. Pierwsza jest taka, że wszystkie okoliczne wsie z nas się śmieją.
Tak. Jak się śmieją? Przecież dałem Krystynie zakaz jeżdżenia rowerem. No szlaban dostała i...
No dał ksiądz, ale chodzi...
A gdzie się Krystyna wybiera?
Szku. Już nigdzie.
A...
No dałem.
No dał ksiądz, ale nie o to chodzi. Chodzi. Śmieją się z nas, że my Biedronki we wsi nie mamy.
Oż naprawdę komendant to się chyba czegoś ochlał. Przecież Biedronek u nas od zesrania jest. Yy, yy, za przeproszenie świętego księdza. Ształatajstwa tyle tego lata, przecież ja tego z domu wygonić nie mogę. To jest gorsze niż mrówki w cukrze.
Krystyno.
Oj, przepraszam. Ale te owady to mnie tak do furii doprowadzają, a od tego czasu co księdza ćmiel w dupę ukąsił. Żebyście komendant widział księdza. Człowiek z trzema pośladami. Ja pierwszy raz w życiu widziałam, żeby sobie człowiek gacie przez głowę zakładał. I, i, z, z całym szacunkiem do świętego księdza. <laughs> Ale w życiu żeśmy się tak z lekarką nie uśmiały. No i co ksiądz tak patrzy, no? Jak to mówią, świętej dupy nigdy za wiele.
Krystyno.
A nie Krystyna źle zrozumiała, mi chodziło o sklep Biedronka, a nie jakieś tam owady.
Źle komendanta zrozumiała to ta Bułgarka, co ją komendant kontrolował.
<clears throat> Ja, ja tylko poprosiłem o dowód.
Od kiedy to się legitymuje bez spodni? Oj, przepraszam.
Krystyno. A ty, Staszku, teraz się tłumacz.
To, to nie było tak, jak Krystyna mówi, przy księdza. Ja naprawdę poprosiłem tą panią o dokumenty, a ona się rozebrała. To też się rozebrałem, żeby jej nie było przykro. <laughs> No tak sobie staliśmy z nią po prostu.
Oj, ojejku, a czy spełnicie wolę starszej, schorowanej kobiety?
No.
A w czym możemy pomóc?
A może ciutkę głośniej?
A, a to dlaczego?
A, y, no bo... Y, y, niech będzie pochwalony.
Krystyno, jak na spowiedzi. Krystyno.
Ostatni raz do spowiedzi.
Krystyno.
Hmm. No ciutkę głośniej, no bo mi pluskwa komendanta nie zbiera.
Jak?
A to, ale przecież to jest rozmowa prywatna.
No i dobra, dobra, ty synie.
Ale to chyba synu się mówi.
Nie to miałam na myśli.
Krystyno!
Oj, przepraszam. Już naprawdę już nagrywać nie wolno, podsłuchiwać nie wolno, strzelać do wójta nie wolno. Oj, ale jebła.
Co Krystyna powiedziała?
No bo właśnie to jest ta druga sprawa.
Y, to jest ta druga sprawa. Ja chciałem tylko...
A w pysk nie chcesz? Oj, przepraszam, ale on mnie cały czas w słowo wchodzi.
Krystyno! To co z tym wójtem?
No właśnie chciałem tylko... Ja chciałem tylko...
Aciu!
Krystyno, przecież prosiłem.
No na chorobę nic nie poradzę, no.
Krystyna wójta z dubeltówki w dupę postrzeliła!
O! Ty łbeku pierdo...
Krystyno, dałem Krystynie szlaban na dubeltówkę. Dlaczego Krystyna to uczyniła?
No bo wójt parkował na miejscu dla niepełnosprawnych!
Przecież on nie ma jednej nogi.
To dlatego tak wolno uciekał?
Krystyno, toż to grzech!
No ja się wyspowiadałam na komisariacie.
Gdzie? To się nie kwalifikuje do spowiedzi.
No jak się nie kwalifikuje do spowiedzi? Przecież kratki były, kolejka była, siłą doprowadzili. Wszystko było.
Krystyno, z taką opinią nie dostaniemy kredytu na remont dachu kościoła.
Toż naprawdę się ksiądz już tym kredytem nie przejmuje. Dyrektor banku już nam go prawie przyznał.
Jak prawie przyznał, jak się od miesiąca do niego dodzwonić nie mogę.
No i się ksiądz nie dodzwoni.
A to dlaczego?
Bo u nas w piwnicy nie ma zasięgu. Oj, przepraszam.
Krystyno!
Pa, pani Krystyno, mi, mi to pachnie przestępstwem!
O!
Gówniarzu, przestępstwem to mi twoje skarpety pachną, ty! Dziadu jeden.
Ma Krystyna jeszcze coś do powiedzenia?
Cię szlag jasny trafił, by cię krew nagła zalała.
Co,
<laughs>
co, co, co tam Krystyna gada?
Wróżby andrzejkowe ćwiczę.
Nie no, przyksiędza, się nie dam tak obrażać!
O, Bułgarce to powiedz!
To, to nie będzie mnie Krystyna przy ludziach.
I, i, I znowu Krystyna nadszarpnęła stosunki z władzą.
Żeby ksiądz wiedział, jak on szarpał stosunki z tą Bułgarką! Tak krzaki chodziły! Jedna noga, druga, trzecia, czwarta, piąta! Kto tam jeszcze był?
Co Krystyna robiła w krzakach?
Sprzedawałam jagody. A wie ksiądz jak szły? Wie ksiądz jak szły? Całymi krzakami szły!
To Krystyna sprzedawała jagody z krzakami?
A bo mi się kurwa zrywać nie chciało!
Krystyno!
Oj, przepraszam!
Z Krystyną to naprawdę same zmartwienia.
A co już do księdza doszło? O, o.
Co doszło?
Ja ostatnio odprawiałam mszę.
Krystyno, przecież tak...